Hej, hej, witam Was w sobotę. A skoro sobota, to Multi Multi? Tak, ale nie tylko. Jak widzicie, są tu też ekspres losy szybkiej piłki. A dlaczego taka mieszanka nietypowa na moim kanale? A dlatego, że mm, w aplikacji WinTo miałam nieco mniej teraz punktów, bo jak wiecie, dobry miesiąc temu dodałam odcinek, gdzie właśnie miałam te wszystkie darmowe losy, dziewiętnaście darmowych losów z tej aplikacji, ponad miesiąc właśnie temu. No i mówiłem, będę zbierać kolejne, ale po pierwsze nie miałam tych punktów za dużo, więc bałam się, że boję się, że wyjdą mi tutaj ważność, bo tylko miesiąc jest ważny. A po drugie, zobaczyłam, że już nie mogę odebrać nagrody Ekspres Losów szybkiej piłki, więc mają tam jakieś limity, na to wychodzi, że są limity, więc już nie będzie darmowych losów, będą inne, skupię się na zakładach na przykład, ale dlatego, żeby tutaj data mi nie wyszła, no to już tą szóstkę sprawdzimy. Mamy szóstkę losów, a Multi Multi sześć zakładów. Postanowiłam pójść dzisiaj na szóstkę i oby celująco było też w tych wygranych, więc to na tyle długi wstęp, ale musiałam Wam tutaj wytłumaczyć, skąd taka mieszanka. Więc y, trzymajcie kciuki i zaczniemy chyba od tego najważniejszego Multi Multi, bo dzisiaj sobota, więc Multi Multi rządzi. Mm, I oby faktycznie rządziło. Jest promocja na dziewięć skreśleń, dziewięć liczb, żeby co najmniej coś było. Cztery liczby są nam potrzebne, więc dosyć dużo. Wzięłam bez plusa. Plusem jest moja dziewiętnastka, w tym kółku fioletowym można zobaczyć, że jest dziewiętnastka, ale ja wzięłam liczby na chybił. Zapłaciłam piętnaście złotych, więc w sumie dzisiaj wkład piętnaście złotych, bo tamtych nie liczymy, bo są za darmo. Więc losowanie odbyło się w piątek o godzinie dwudziestej drugiej, stawka podstawowa i zaczynamy. Pierwszy zakład, kochani, tabelkę już macie, więc patrzymy. trzy nie ma, piątka nie pojawiła się, dziewiątki nie ma, dwadzieścia osiem też nie ma, trzydzieści nie ma, trzydzieści jeden też nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, siedemdziesiąt dwa nie ma i siedemdziesiąt osiem. O, ani jednej liczby. No, szkoda, że nie jest jak w Keno, że za brak liczb, bo nie, że nie płacą, bo w Keno płacą przy większej ilości liczb yy, skreślanych, a jak jest, jak nie ma, no to nie ma. Yy, kolejny zakład. piętnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie widać, trzydzieści nie ma, trzydzieści osiem też nie, czterdzieści sześć nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma, siedemdziesiąt jeden nie i siedemdziesiąt cztery nie. Ojejku, kolejne nic, ani jednej liczby. Chyba że coś pominęłam, no ale pewnie nie. Kolejny zakład, zakład trzeci. cztery nie ma w losowaniu, dziewiątki też nie ma, czternaście nie ma, dwadzieścia też nie, trzydzieści cztery, o, mamy jakąś liczbę, Ach, pięćdziesiąt dwa nie ma, pięćdziesiąt siedem, o, jest druga, może jakaś szansa w końcu, sześćdziesiąt cztery, no już nie ma i sześćdziesiąt osiem nie ma. Dwie liczby, no to może lepiej się zacznie, zobaczymy. Zakład czwarty przed nami. Jedynka nie pojawiła się, dziesiątka jest, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia cztery jest, mamy dwie, no to już lepiej, dwadzieścia dziewięć nie ma, trzydzieści nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma, pięćdziesiąt osiem nie i siedemdziesiąt pięć nie ma, no szkoda. Już miałam nadzieję. Zakład piąty, czwórki nie ma, trzydzieści cztery mamy, więc już tu się coś pojawia. czterdzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, ale jest pięćdziesiąt pięć, więc mamy dwie liczby. sześćdziesiąt dwa nie ma, siedemdziesiąt jeden nie ma i siedemdziesiąt dwa nie ma. Oj, dalej nic. Ostatni zakład przed nami, ostatnia szansa. No i patrzymy. Czwórki nie ma, dziewiątki też nie ma, dwudziestka szóstka nie pojawiła się w losowaniu, trzydzieści jeden też nie, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści siedem nie, czterdzieści dziewięć jest, ale to już chyba nic z tego, pięćdziesiąt siedem jest, siedemdziesiąt jeden nie ma, więc mamy dwie liczby na, tutaj w tym zakładzie. Oj, więc ogólnie, kochani, powiem Wam, że no, że tutaj nie poszło. piętnaście złotych niestety na minusie. Nic nie udało się trafić, więc skreślimy sobie, że już tu na pewno nic nie ma. No ale zakładów też nie było dużo, więc powiedzmy, że no tak musiało być. Mam nadzieję, że y, następnym razem pójdzie lepiej. Ale kochani, jeszcze się nie żegnamy, bo jeszcze czekają szybkie piłki. Może tam będzie lepiej. Oby tutaj, tutaj w tym odcinku się coś pojawiło, żeby nie było tak smutno, szczególnie, że mamy weekend. Więc przechodzimy do szybkich piłek. I dzisiaj taka typowa szóstka, ponieważ właśnie w tej grze potrzebujemy co najmniej sześciu symboli, żeby coś było. Zaczynamy tutaj od tego symbolu. Szukamy, szukamy. Powiem Wam, że nie widzę ani jednego, ale jest jeden. Chyba właśnie tylko jest jeden, więc już nieco kiepsko, ale patrzymy dalej. No ten taki stadion, no to mamy tu dwa, trzy, jako trzy symbole, bo są dwa. No i koszulka jako cztery. Mm, nie ma więcej koszulek? Nie ma, więc tutaj nie było, ale nie szkodzi, bo i tak jest to jakby za darmo los. No wiadomo, musiałam zbierać punkty, ale to tak przy okazji, więc nie liczę tego jako jakiś wkład. Patrzymy kolejny los i szukamy właśnie symboli. Tu mamy jeden. No to kiepsko zaczynamy. Kolejny symbol mamy tutaj. No to jako dwa. O, ale malutko. No i symbol gol. Trzy, cztery. No cztery symbole, więc nie, nie udało się, nie szkodzi. Fajnie, że ogólnie możemy sobie tutaj zobaczyć tą szybką piłkę. No i znowu szukamy. Mamy tutaj jeden, dwa. O, jak są, o, nawet trzy. To już jest dobry znak. Jak już na początek tyle poszło. Dziew-, koszulka z dziewiątką. To tu, to tu, jako mamy tak, cztery, pięć. O ja, mamy już minimalnie szóstkę, ale jeszcze jeden symbol do odkrycia. Sztaby. No to siedem, osiem, pięknie, tak? Nie ma nic więcej? Nie przegapiłam? Nie. osiem. Wow, mamy dyszkę, kochani. Wpadła dyszka za darmo, ale się cieszę. Świetnie, mamy dyszkę. No to już odcinek będzie taki y, pozytywny bardziej. Po tym multi multi mamy pocieszenie. Monety. O, już są tu dwie, no to też dobry znak. Dwie monety. Kolejny symbol. Tu jako trzeci symbol. Czwarty. Mhm. Wszystko zależy od piłki, a mamy piłkę piątą. Szósta jest. Mamy dwa. Mamy dwa złote. Jeszcze coś dodaliśmy. Fajnie. Dwa złote. Mm, fajnie, fajnie. Kolejny tutaj los. A ty jeszcze oglądasz i jeszcze nie zostawiłeś tutaj łapki? Zostaw łapkę, będzie mi miło. I oglądamy dalej. Więc szukamy koszulki. Mamy jedną. Aha, i tylko <laughs> jedną. Ym, monety jako drugi symbol, też tylko jedne, a piłka trzecia jako trzecia i jako czwarty. A, koszulka, przepraszam, jeszcze tu jest piąta, tak? Pięć, pięć. No to jednego symbolu zabrakło, więc nie ma. I przed nami ostatni los. Ostatni los. Koszulina. Jest jedna czy dwie, tak jak wtedy jedna. Kolejny symbol. No to mamy dwa, trzy i to cztery i pięć, czyli też jednego zabrakło, więc kochani, tak na szybko już Wam mówię, jak to wyszło. Była szóstka losów, szóstka losów, cztery puste, a dwie mamy wygrane, dwa losy są wygrane. Mm. Więc tak, dyszka i dwa złote, dwanaście złotych za darmo, więc to jest mój plus, mimo że multi multi się nie spisało, więc powiedzmy, że piłki mm, przekazały wygraną do tego, więc tak jakby trzy na minusie na, w multi multi, ale chyba tego tak nie będziemy liczyć. W multi multi mam y, całkowity minus, a tu mam jedynie plus, bo to i tak byłby mój plus, gdyby nawet nic nie wpadło, dwanaście złotych. Dobrze, mam nadzieję, że się podobało. Życzę Wam miłego sobotniego wieczoru. Dziękuję za oglądanie. Pa!